Cześć, dzisiaj, <clears throat> dzisiaj chciałbym opowiedzieć właśnie o tym, jak zrobić reklamę taką, która na pewno sprzedaje. Mówiliśmy o tym, jak zrobić reklamę, która będzie wydajna kosztowo, ale teraz o tym, jak zrobić taką, oprócz tego, że jest wydajna kosztowo, to jak zrobić taką super sprzedającą reklamę, która na pewno trafi w, w naszego klienta. Jak to się robi? Po pierwsze, trzeba trafić do osoby, która w ogóle może być zainteresowana naszymi usługami. Po drugie, trzeba tę osobę po prostu um, przypominać jej o sobie cały czas, bo tutaj nie tylko pierwsza interakcja jest ważna. No i trzeba pokazywać odpowiednie treści tej osobie, czyli trzeba zadbać o to, żeby te reklamy były fajne. Czyli tak, <clears throat> po pierwsze, um, trzeba znaleźć tę odpowiednią osobę. Czyli jeżeli sprzedajemy kursy języka angielskiego, to fajnie było pokazywać się osobom, które w ogóle na przykład przygotowują się do matury. Jeżeli sprzedajemy kursy szycia, to fajnie było pokazywać się paniom, które są zestresowane, bo to jest właśnie taki target. Jeżeli sprzedajemy aplikacje mobilne, fajnie by się pokazywać przedsiębiorcom, którzy chcą rozwinąć swoją firmę. Jeżeli potrzebujesz takiej aplikacji mobilnej, zadzwoń, numer masz cały czas pokazany na ekranie. Um, czyli tak, jeżeli już wiesz, kto jest tym Twoim e, idealnym klientem, e, jeżeli wiesz, komu Ty się chcesz pokazywać, jeżeli wiesz, kto może być w ogóle zainteresowany Twoimi usługami, jeżeli nie wiesz, to koniecznie musisz od tego zacząć. I jeżeli nie wiesz, jak, od tego, jak się do tego podchodzi, to możesz po prostu zadzwonić do mnie, przyjść do mnie, zapraszam na kawę, pogadamy, wymyślimy coś fajnego. Jeżeli już wiesz, kto jest, kto może być w ogóle zainteresowany Twoimi treściami, o, albo jeżeli nie wiesz, a masz stronę internetową, to możesz właśnie po ruchu sprawdzić na Twojej stronie, kto taką osobą jest, bo wchodzi na Twoją stronę, czyta Twoje treści, a narzędzia analityczne powiedzą Ci troszeczkę więcej o tej osobie. Kiedy już to, kiedy już to masz, to um, tak, to jak takiej osobie się pokazać? Pewnie widziałeś jakieś materiały <clears throat> właśnie o, o sposobach na reklamę w internecie albo o strategiach marketingowych jakichś, o tym, że na przykład jedni mówią, że tylko Facebook działa, inni mówią, że tylko Instagram działa, jeszcze inni mówią, że e, na przykład kampanie mailowe w tym momencie w ogóle nie działają, to działa w latach dziewięćdziesiątych. No to trzeba się e, przypo, przypatrzeć temu, jak w ogóle ludzie używają internetu. No bo rzeczywiście jeszcze nie, da, nie tak dawno temu internet służył w głównej mierze do tego, żeby czytać maile i przeglądać jakieś strony internetowe.
Później weszły media społecznościowe, ludzie siedzieli właśnie w tych mediach społecznościowych. Później weszły jeszcze dodatkowe urządzenia, takie właśnie jak smartfony, ludzie zaczęli używać tych smartfonów, także trzeba wiedzieć po prostu, jak ludzie używają internetu, jak spędzają czas w ogóle w trakcie dnia. I z tego, co powiedział pan Frank Kern, możesz sobie sprawdzić, połowa czasu, który ludzie spędzają w tym czasie, kiedy nie śpią, to jest czas spędzony, mniej więcej połowa, to jest czas spędzony w, w jakikolwiek sposób w internecie. Czy to patrząc na smartfona, czy to patrząc, nawet oglądając przez Smart T V cokolwiek, to jest też dla mnie czas spędzony przed, przed internetem. Także jeżeli oglądasz Netflixa na telewizorze, to dla mnie też jest internet. Jeżeli właśnie patrzysz smartfona, to jest dla mnie internet. Jeżeli pracujesz nawet, ale używasz komputera, też używasz internetu. Dlatego połowa czasu tego świadomego to jest czas spędzony przed internetem. I trzeba wiedzieć właśnie, jak ludzie tego używają. A ludzie w tym momencie trzydzieści procent czasu poświęcają, żeby było ciekawie, nadal na surfowanie po stronach. Nie tylko social media, a są ludzie, którzy mówią, że tylko social media sprzedają. Nie. Są też właśnie trzydzieści procent ludzi sprawdza, nie wiem, pogodę sprawdzasz na przykład w internecie, albo sprawdzasz wiadomości pocztowe, sportowe, albo wchodzisz na jakieś plotkarskie serwisy, albo oglądasz memy. trzydzieści procent czasu to jest po prostu czas spędzony na stronach innych niż w social media, czyli nie tylko tam warto się reklamować. Ale oczywiście warto. trzydzieści procent jest tam. O co chodzi? A ponadto właśnie, jeżeli już przeglądasz ten internet, to często bywa w ten sposób, że masz włączony telewizor, coś leci, obok masz laptopa, na którym masz też właśnie przeglądasz jakieś, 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 jakąś stronę, czy to są wiadomości sportowe, czy to jest cokolwiek innego. Jeszcze co chwilę przeglądasz smartfona, bo masz tam social media, czyli twoja uwaga jako odbiorcy jest rozproszona na po prostu wszystko naraz w tym momencie. Także trzeba wiedzieć o tym właśnie, że ludzie używają internetu w ten sposób właśnie teraz. Czyli to nie jest tak, że wpakujesz całą swoją energię, wszystkie swoje pieniądze, w całą swoją kreatywną treść wrzucisz tylko powiedzmy w Facebooka. Nie. Jeżeli wrzucisz tam wszystko, to, to cała reszta internetu po prostu zostanie niewykorzystana przez ciebie. Także to, co trzeba zrobić, żeby reklama była super skuteczna, to po pierwsze właśnie pokazać się tej osobie, która może być w jakikolwiek sposób zainteresowana twoją Twoją ofertą, a po drugie musisz tę osobę w jakiś sposób, jakąś reklamą na którejkolwiek platformie, czy to będzie Facebook, czy to będzie Instagram, czy to będą reklamy w Google, czy to będą reklamy kontekstowe na jakichś stronach, czy to będą reklamy na YouTubie. Musisz tę osobę w jakiś sposób e, przyciągnąć do siebie, czyli zrobić tak, żeby ta osoba weszła do Ciebie na stronę internetową, a jak już wejdzie, to w tym momencie jest, jesteś <clears throat> w stu procentach przekonany, że ta osoba jest przekonana, jest zainteresowana Twoją ofertą, bo weszła i coś przeczytała. A jak weszła i coś przeczytała, to wtedy zaczyna się ta cała, cała reszta, czyli pokazujesz się tej osobie, masz oddzielne zestawy reklam. Jeden taki właśnie, żeby ludzi zgarnąć do siebie, a drugi większy, żeby tym osobom, które już u Ciebie były, pokazywać się wszędzie. Od tej mom- od tego momentu pokazujesz się tej osobie na stronach trzecich, przez jakieś reklamy kontekstowe, przez jakieś obrazki, pokazujesz się na Facebooku, pokazujesz się na Instagramie, pokazujesz się na YouTubie, pokazujesz się tej osobie wszędzie, aż do momentu, kiedy ta osoba kupi od Ciebie. W tym momencie też e, musisz mieć e, właśnie, z tym, że z tym kupnem to za chwilę jeszcze powiem, że jest pewna ciężka sprawa. Łatwiej jest dla tych, którzy mają rzeczywiście proces sprzedażowy, który wygląda tak, że kupuje się u Ciebie na stronie. Jeżeli kupuje się u Ciebie na stronie, to rzeczywiście jest łatwiej. Eee... Tak, a dlaczego jest łatwiej? Bo jeżeli ktoś słucha Twoich treści w social mediach, dostał Twoją reklamę, wszedł, był zainteresowany Twoją usługą. Ehm, widział Cię na Instagramie, widział Cię na Facebooku, w końcu wszedł na Twoją stronę internetową i zadzwonił i kupił na przykład przez telefon. Nie jesteś w stanie w tym momencie zmierzyć w żaden <laughs> sposób taki komputerowy tego, czy ktoś do Ciebie zadzwonił. Też nie będziesz wiedział, która z reklam tak naprawdę zadziałała, bo może zdarzyć się tak, że ktoś po prostu, będąc już obyty z Tobą, bo pokazujesz się tej osobie w reklamach przez... Właśnie. I tutaj trzeba jeszcze zrobić tak, taki, takie ograniczenie, że pokazujesz się tej osobie przez jakiś czas, bo jeżeli będziesz się komuś pokazywał, znaczy w końcu, im dłużej, tym większa sprzeda-, sprzeda-, większa sprzedaż. Ale jeżeli będziesz się tej osobie pokazywał w nieskończoność, no to też są jakieś przepalone pieniądze. Jeżeli ta osoba właśnie na przykład pamięta o tobie, po prostu weszła na twoją stronę, nawet nie z reklamy, tylko wpisała w Google'a nazwę firmy, weszła na stronę i dokonała tam kupna. Tego też nie jesteśmy w stanie zmierzyć. A jak jesteśmy w stanie zmierzyć, że w ogóle cała kampania działa?
Ano w ten sposób, że po prostu w najstarszy możliwy sposób <laughs> podlicza się sprzedaż z zeszłego miesiąca albo z tego samego miesiąca z zeszłego roku i porównuje ze sprzedażą w tym miesiącu, w którym uruchomiłeś tę Twoją e, kampanię, w której jesteś na wszystkich kanałach naraz. Która oczywiście musi spełniać wszystkie te, e, wszystkie te sześć punktów e, czy siedem punktów skutecznej reklamy w internecie. Jeżeli Twoja sprzedaż poszła w górę, to znaczy, że cała kampania działa. I właśnie o to chodzi, że jeżeli tych kanałów jest multum, jeżeli ktoś używa i smartfona, i ktoś używa tabletu, i ktoś używa laptopa, i ktoś jeszcze używa z komputera stacjonarnego i czegokolwiek jeszcze, przez co można podłączyć się do internetu, jest po prostu niezmiernie ciężko zmierzyć, skąd ta sprzedaż po prostu przyszła. Może być tak, że na przykład w telefonie ogląda Twoje treści, a nie jest zalogowany podczas oglądania filmów na YouTubie. I dla tych narzędzi analitycznych to będą dwie różne osoby, czy ktoś jest zalogowany, czy nie zalogowany. Także trzeba o tym pamiętać. Ale podsumowując, jeżeli chcesz stworzyć taką kampanię, która na sto procent przygarnie Ci klientów, którą właśnie taka kampania jest ciężko mierzalna, dlatego jeżeli masz, miałbyś z tym problem, po prostu zadzwoń do mnie albo, albo napisz, wymyślimy coś fajnego razem. Natomiast jeżeli właśnie chcesz, chcesz, chcesz się tym zająć, to musisz po pierwsze znaleźć takiego klienta, który rzeczywiście chciałby kupić, czyli sobie wypisać jakieś cechy takiej osoby, puszczać, pokazywać reklamę, która będzie jakby zgarniała najpierw tę osobę do ciebie, do twojego procesu sprzedażowego, w którym następnie będziesz tej osobie pokazywał treści i będziesz też pokazywał się tej osobie na każdej jednej stronie, którą wejdzie. Niezależnie, czy to jest pudelek, czy, czy to są jakieś demotywatory, czy to jest E S P N, czy to jest, to jest, nie wiem, jakakolwiek strona z informacjami W P O net, cokolwiek, to masz tam być. Ty masz tam być, masz przypominać tej osobie cały czas o tym, że ty istniejesz, bo ta osoba jest zainteresowana twoją usługą czy twoim produktem. Także dopóki ta osoba nie kupi, powinieneś po prostu być we wszystkich możliwych kanałach komunikacyjnych tej osoby, a ta osoba codziennie dostaje, e, znaczy są badania z dwa tysiące siódmego roku, które mówią o tym, że ludzie dostają około pięciu tysięcy reklam dziennie. Niezależnie od tego, czy to jest internet, czy poza internetem, ale widzą pięć tysięcy różnych treści. Z tym, że twoją przewagą jest to, że większość reklam jest robiona po prostu źle. Nie przyciąga, nie przyciąga ludzi do siebie. Także jeżeli będziesz chociaż troszeczkę lepszy od tych pięciu tysięcy, w pewnym momencie dziesięciu tysięcy innych reklam, no to będziesz o wiele bardziej skuteczny. Ponadto, stosując właśnie tę prostą metodę, że będziesz tej osobie się pokazywał kilkukrotnie, nie tylko raz, to po prostu zapewni Twojej firmie zwycięstwo. Jeżeli cokolwiek z tego było zbyt trudne, a temat jest raczej trudny, e, możesz zostawić mi jakiś komentarz albo po prostu możesz zadzwonić. Dzięki.